Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Flash Deathruna. Słuchajcie, dokładnie tak, trzeci odcinek z Flash Deathruna pojawia się po 2 latach razem ze starą ekipą, czyli z Fragersem oczywiście i razem z Kaktusem, który był w jedynce, a w
Siema.
Dzień dobry.
dwójce go nie było, bo stwierdził, że był za słaby, a teraz zobaczymy, czy jest dobry, pewnie nie jest dobry, pewnie jest najgorszy, tak czy siak.
<chuckles> Na początku odcinka już mnie ciśniesz.
No, tak tu.
<chuckles>
<laughs> No, także słuchajcie, zaczynamy oczywiście, przechodzimy. Kto wygra, ten jest koksem totalnym, kto przegra, to zgniłe jajo. Od dzisiaj ma ksywę jajecznica, więc kaktus...
Dobra.
A, dobra, już możecie do mnie tak mówić.
<laughs> Dobra, już wyłączamy film.
<laughs>
Nie, jednak nie bierzesz udziału.
Dobra, dzięki za oglądanie.
Dobra.
2 lata temu ostatni odcinek z Flash Deathruna robił zawsze tak
Nie.
<chuckles>
dobre wyniki. Widziałem, że wszystkim się zawsze podobał Flash Deathrun, także lecimy. Drugi poziom. To będzie katorga. Mogę się domyśleć, że to będzie katorga, nawet możliwe, że większa niż poprzednie odcinki.
<chuckles>
Więc zobaczcie pod sam koniec, bo zawsze wtedy jest no, najgorzej. Jak tam, panowie?
Pierwsza śmierć należy do mnie.
Serio? Serio zginęliście już?
Nie, nie, do mnie, ja na początku, bo zacząłem od razu tą biec i trap mi się pierwszy uruchomił na mnie.
O, come on. Come on, przecież to jest takie proste. Przez 2 lata nie graliście ani razu w Deathruna żadnego?
Nie.
Nie.
Ja zagrałem raz. Nie, zagrałem z tobą, Fragers.
Jak to? Ale to chyba było o drugiej w nocy, gdzie my nie mieliśmy co robić.
No, przecież to z tobą grałem. <laughs> No tak, no.
Stwierdziliśmy, że Fortnite odpalimy.
Ale no to graliśmy, nie? A Kaktus nie grał w ogóle, więc jakby ma przywilej ten, że ma... Nie trenował w ogóle jakby.
To może zróbcie rywalizację między sobą.
Kaktus, ty musisz być tutaj, jesteś nieodłącznym, też nieodłączną częścią Flash Deathrunów. Dobrze, że jesteś, dzięki tobie nikt z nas nie będzie ostatni.
Na którym jesteś?
Na 11. I ginę tu już po raz trzeci tu zginąłem, stary.
Co?
Nalot bombowy!
No,
<chuckles>
no, ej, jak ja mam przejść?
<laughs>
Dobra, lecę. No nie, <laughs> ty uciekałeś.
Dawaj, kaktus, nie będziesz ostatni! Nie pozwolę na to!
Teraz wychodzi, kto jest takim człowiekiem złym.
Dobrze.
<laughs> Dobra, lecę.
W ogóle się nie zmieniłeś.
Nie, czemu lecisz?
<laughs> Jakbyśmy nie gadali od 2 lat, nie?
Poczekaj.
Jakby, nie, w ogóle się nie zmieniłeś przez te 2 lata.
Dobra, patrz, patrz, jak cię robię teraz.
Kiedy ze sobą...
<laughs> No i co ty robisz?
<laughs> Nie,
Ty sam
No
samobójstwo.
zginąłeś.
weź go potroluj, ja zaraz dolecę tam.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, beka z siebie. Uciekam od was. A i co teraz? Nie!
<laughs> Beka z ciebie.
Nie, nie, dobra.
<chuckles>
Dobra, <laughs> nie, tak nie będzie.
O nie, no spadłem. A, ok. Okej. Nie za daleko, nie za daleko, dziękuję. O, pięknie, pięknie, kurde.
Dobra.
Perfekto, let's go, lecimy, kolejny poziom. Co to jest, co tu jest, co tu jest? Dobra, lecimy tutaj, teraz do góry. O! Ej, nie zauważyłem tego. Ej, za pierwszym. Let's go! Kurde, to się nazywa dopiero Flash Deathrun. Bez zatrzymania, chłopie. Aaaa! Czemu zawsze karma musi tak działać?
No i beka.
Ktoś coś powie. No właściwie to ja. Zawsze jak coś powiem, to kurde, potem dostaję po dupie.
No ale czemu nie czekacie na tych impulsach na mnie?
No nie wiem, on, wiesz co, bo on mnie zrzucił i potem
Tak, ja.
Mhm.
poleciał i już, wiesz, no co ja będę czekał. Muszę z nim wygrać, nie? Co jest? Gdzie ja mam lecieć? Tu? A, dropper.
To dropper czy flash deathrun? Lecimy. Gdzie ty jesteś, Fragers? Na którym jesteś? <laughs> Dzień dobry!
<laughs> No siema.
Dzień dobry, panie Ham... Nie.
<laughs>
No nie dało się przejść, no i tak, no.
Elo. Lecę dalej. No będę się tak zatrzymywał.
Dobra, dobra, zobaczymy, jak ja cię prześcignę. To będzie kogo zatrzymywał. O, ale będziesz miał przewalone.
Nie masz szans.
O Jezu! O, jak będziesz miał przewalone, chłopie.
Nie masz szans. <laughs> Nie masz szans.
Już ci współczuję, już ci współczuję. Na którym jesteś poziomie? Nie, dobra. Zaraz się i tak doścignę, zaraz się dowiem sam. Kaktus, a jak u ciebie?
No, jestem na 10. poziomie.
Uuu, najsik, czyli nie jest najgorzej. Lecimy. Kurde, no, takie proste. Takie proste. Najgorsze jest to, że się wywalasz. W sensie ja się wywalam. Najczęściej na poziomach, które są najprostsze.
Dobra, 14.
O kurde! Kaktus, zaraz mnie dościgniesz.
Co? Ej, dobra, to ja jednak nie czekam już na was.
Okej. Okay. No co to miało być? Nie, podskoczyłem! Co to było? Ej, naprawdę, nie podskoczyłem. W sensie podskoczyłem, ale nie tak wysoko jak normalnie się podskakuje. Coś mnie zbugowało. Stary, po co tam siedzisz? Po co tam siedzisz, no? Weź mi to wytłumacz. Myślisz, że cię nie widzę?
A to mam pójść?
Jest! Jest! Nie! Nie, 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 nie. O! Jest!
No nie.
<laughs> Mój! Nie! Czemu twój? Nie!
Dobra.
<laughs>
Jest. Dobra, spadam stąd, elo.
Co za... Masakra.
Ty to zapoczątkowałeś. Teraz ja się tylko musiałem zemścić.
Dobrze, czyli już jest między nami spoko, chillera, nie? Już jakby nie ma wojny.
Nie.
<laughs> Czyli ty jesteś, kurde, widzisz?
Teraz no nie możecie poczekać.
Ja tu jestem pacyfistą, nie chcę walczyć. Proponuję rozejm, a ty nie, nie walczymy. Kurde, lecę do ciebie, ścignę cię, a jak cię zbloczę, to tak, że już nie przejdziesz nigdy. Ja naprawdę, będę czekał na kaktusa po prostu. Ja będę czekał na kaktusa, aż on do nas dołączy i dopiero cię puszczę.
Dobra, czyli mam rozumieć, że na następnym levelu mam czekać, aż ty nie przejdziesz.
Nie, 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 ja będę czekał, aż ty nie przejdziesz.
No spoko.
W sensie, bo to i tak bez znaczenia, kto na kogo czeka, bo kto kogo blokuje. Myślisz, że nie przejdę? Myślisz, że nie przejdę? Myślisz, że nie przejdę?
Myślę, że nie przejdziesz. Dobra, to idę za 5 minut, chłopaki, zaraz wracam.
A ja kręcę się.
Jak biegnie.
No stary, patrz na to, co ja robię. Coś się tutaj nie zginie. Ej, zaraz mi się speed skończy. <laughs> Ja cofam się w poziomach. Teraz postanowiłem, że od teraz kto pierwszy do pierwszego poziomu.
Aha. Dobra, nie będę taki jak ty.
Co? Ty by więcej razy zbloczyłeś niż ja ciebie do tej pory. Więc na razie nie jesteś taki jak ja, tylko jak już, to ja jestem taki jak ty. Bo masz przewagę.
To nie ma sensu.
<laughs>
To nie ma sensu.
Ma sens, no jeżeli ty coś zrobiłeś więcej razy niż ja, to czekaj, jeżeli ja bym coś ukradł, na przykład, i ty byś potem ukradł 10 razy, to...
No. To co, ty jesteś mną? To nie ma sensu.
No nie, ale ty jesteś tak większym złodziejem, więc to jesteś większym trolem, oszustem.
No to...
Jest! To są najlepsze poziomy. Nie! Powiedziałem, to są najlepsze poziomy!
Nie.
Tak czy nie? Powiedziałem najlepsze poziomy!
Nie.
Nie! Nie! No to kurde, już dotknąłem tego, no.
Jest, jest.
Przecież byłem pod moją stopą.
Wyliczone wszystko, chłopie.
Kurde.
No tu nie to... <laughs>
<laughs> No nie, no to... O dobra, sam spadł.
Jest, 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 jest!
Kurde, nie trafiłem.
Jest!
Dobra, <laughs> jest ty chamie.
Jest! I co?
No i co? Dobra, idę po to, jak się zrespi.
No nie mów, że to przejdziesz. Nie!
Tak, dobrze.
Za pierwszym robię. Ha!
Nie, no jakiś parkour to jest.
Nie! Kurde. A mogło być tak pięknie. No kurde! Już się zaczynam denerwować. Jak tam kaktus u ciebie?
Dobrze.
Człowiek spokój, moi mili. Człowiek spokój. Okej?
No, ty do nich nie należysz.
No nie.
Do niego. Dalej jesteś w tym impulsie?
Nie, już przeszedłem, tylko kurde, teraz mam taki poziom, że muszę, no... Kurde no, że muszę podskakiwać. To jest flash deathrun! Tu się powinno biegać, a nie kurde podskakiwać na wolno. Okej. Let's go. Co jest? Seriously? Seriously?
<laughs>
Nie komentuję tego. Ale wiesz co? Mogłeś mi powiedzieć. Mogłeś mi powiedzieć. Taki z ciebie kolega.
No mogłem, ale tego nie zrobiłem.
Nad lawą. Ło! Ej, fajnie się zwiedza tą mapę. Fragers! Idź mi stąd do cholery! No wyjazd, no! On mi znowu...
<laughs>
Dobra, chodź, chodź.
Jest! Jest. No kurde!
<laughs> To już nie moja wina.
Dobra, ja muszę się uspokoić. Nienawidzę defranów, nienawidzę... Kocham defrany, kocham defrany, kocham defrany. Ej, ty jesteś przede mną? Nie. Nie, jesteś za mną. A, ty jesteś na tym poziomie.
O, jestem na tym samym levelu co ty.
No, ale ja go właśnie przeszedłem. Elo. Let's go!
No a ja kurde się zapatrzyłem. A spokojnie, ja cię jeszcze wyścignę.
<laughs> Fragers, powiem ci tylko tyle.
To jest...
Zemsta jest słodka. <laughs> No chodź! Co?
Jest!
Co jest?
Jest! Dobra, elo.
Wyjazd, nie!
Ale cię ograłem jak szef totalny, chłopie.
Nie!
Tak! Ale jak cię szef totalny ograłem w tym momencie.
Tam się da tak zrobić. No bo to nie był ten poziom z tymi drzwiami, kurde, na drzwiach. Dobra, mogłem lecieć dalej po prostu, było idiotyczne.
W tym momencie zostajesz tak ograny, jak jeszcze nigdy nie zostajesz ograny. <laughs> Nie, nie!
<laughs>
Spadaj!
Nara! Ale to było słabe.
<laughs> S.
Czemu tam stoisz? Czemu tam stoisz? Czemu tam stoisz? Czemu tam stoisz? Nie ma blokowania, chamie.
O kurde, tu trapa nie. Dobra, elo. Nie!
A!
S.
Strollowałeś!
O, dobra.
No nie. O nie. No nie, mów, że za pierwszym to robisz! No co to ma być? No co to ma być?
Łatwo.
Okej, please, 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 please. Jest! Nie! Nie, czemu do góry? Czemu nie do przodu? Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, jest, jest, jest. Jest, do góry. Jest! Jest!
Co jest?
Tak!
Boże!
<laughs> Czekałem tylko na to.
Nie. Hello! Wejo, wejo.
No <laughs> nie. Spadaj.
No jak to?
A, no nie, ja też.
Jest! Kaktus, dawaj, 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 ja go podtrzymam jeszcze troszkę.
Tak?
No nie, no znowu to samo.
Tak, tak, no.
Nie, nie, tak nie może być, tak nie może być. Nie może tak być.
Tak może być, tak musi być. Tak musi być!
Nie, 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 nie.
To twoje przeznaczenie!
Nie, no kurde.
Uwierz w nie. No jak to się... Co to było? Zniknął mi lód, się pojawił lód i zniknął lód. Let's go, okej. Snajperka.
Nie, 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 nie.
Okej, okej, lecimy dalej. Jest! Tak, to ten poziom, na który czekałem najbardziej na świecie.
Nie, nie, nie. Nie, ty tam stoisz, widziałem, że się nie ruszasz.
Dobra, ZW, nara.
O, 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 o. Dawaj, dawaj. Nie, on tam stoi, jaki cham.
Się śmieje pewnie.
Jaki cham.
<laughs>
No nie, nie da się tak.
Ostatni raz mi przybijesz piątkę i lecę dalej. Piąteczka. Dobra, lecę. Dawaj, lecimy!
Nie ma.
Let's go! Cześć. <laughs> Nara.
Dobra, i lecę to.
Okej.
Nie wygrasz tego.
Co jest?
<laughs> Co się stało? Co zrobiłeś?
Ej, jestem na pierwszym... Czemu jesteśmy na pierwszym poziomie?
Ej! No kaktus,
Wy na pierwszym.
Co jest?
co ty zrobiłeś?
Co jest? Kaktus!
Ustawiłem to tak, że dopóki nie przejdę, to będziecie na pierwszym poziomie tak.
No co?
<laughs> Ej, kaktus, a który masz poziom?
No.
No właśnie wchodzę 95, 6, 7, 8, 100.
Ej, to co? Wychodzi na to, że kaktus z nami wygrał.
Co?